Siemano, z tej strony Paweł z Torunia.
Paweł z Torunia! Co tam u ciebie?
Dokładnie, wszystko dobrze. Miło, miło mi ciebie słyszeć ponownie.
Oj, jak widzę minę Denisa, nie jest...
Jak i również Denisa. Nie, nie jest. <laughs> Cześć Denis. <laughs> Miło.
Siema.
Siema. E, ogólnie to y, dziękuję bardzo za połączenie. Y, bardzo mi miło za wybranie S M S-a y, po raz kolejny. Y, I też pozdrawiam czat, bo tak sobie <laughs> patrzę tutaj, że jest, no, jest grubo i ciągle było o Pawle, to powiedziałem, że dobra, wyślę tego, tego S M S-a.
No zrobiłeś furorę w poprzednich rundkach, tak więc słucham pytań, które masz przygotowane na dzisiaj.
No to zanim jeszcze jakiekolwiek pytanie zadam, y, to Artur, pamiętaj, cały Toruń jest za tobą, dobre chłopaki z Torunia trzymają za ciebie w walce, także nie poddawaj się, żadne ła, żadne trenery tutaj rozpierdolisz po prostu i nie ma innej opcji, nie?
Dzięki.
No, y, to słuchaj Denis, jakiś dzisiaj jesteś wyjątkowo spokojny, mi się wydaje. A, aż tak nie poznaję ciebie. Jakiś pozytywum było brane, czy jakieś czas na zmianę?
Czas, czas na zmiany. Nie, walczę, walczę z porządnym rywalem, którego szanuję bardzo sportowo, jak i życiowo. Także tutaj nie ma dymów, nie ma odklejek, także jest pełen spokój.
Y, W wywiadzie mówiłeś, że właśnie już nie dasz się tak odpalić.
Powiem ci tak, zale, zależy kogo mi dadzą.
Y,
Jak dostanę znowu Alana na jakoś tam, bo słyszałem, że chciał rewanż <laughs> w M M A jeszcze do tego. Przecież wiadomo, każdy widział, że wytarłem nim matę, dosłownie wytarłem nim matę całą. Yy, no to dostanie znowu liścia, nie? Bo jemu to się, bo jemu się należy. Gada gość, że trenuje z konfidentami yy, i z policjantami, że i, yy, jakaś pała mi skręciła coś tam kolano, a skręcił mi kolano yy, zawodowy żołnierz. Yy, no i tyle, dostanie blachę przy pierwszym lepszym spotkaniu za farmazony. I tyle.
Słuchaj, no, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Y, Liczę na to, że... Bo wiesz, bo ja jak dzwoniłem pierwszy raz, to powiem ci tak szczerze, ja nic takiego nie powiedziałem. To tak się odpaliłeś, nie wiem właśnie czemu. Aż, aż byłem zdziwiony, nie?
Wiesz co, już nie pamiętam, musiałbym sobie przy ten...
Że...
Yy,
Ja ci
Wiesz co,
co, co, cofnąć.
przypomnę...
powiedziałem, y, powiedziałem, y, że jestem z, z Torunia i że, że, że to jest, y, że, że, że moje miasto to Toruń, powiedziałeś, że Toruń to jest twoje miasto. I od tego zacząłeś jebać po mnie.
Może byłem troszeczkę, ktoś mnie wkurwił przed tym i dlatego tak się skończyło.
No, jednocześnie gadałeś z Diego, to wydaje mi się, że to mógł być zapalnik.
<laughs> Bardzo możliwe. Jak byłem przy Diego, to byłem taki, taka właśnie bomba tykająca.
No. Wiesz, słuchaj, patrzę tak na ciebie, nie? Mówię, taki kombinezonik, kurwa, masz lateksowy zajebisty, ale wydaje mi się, że to jest jakaś eseczka chyba, nie? Bo tak opina zajebiście.
Nie, właśnie kurwa X L K, ale X L K, ale ci powiem, żałuję, że podwójnej X L ki nie wziąłem, nie? Bo jest taka obcisła, że przychodzę, a to każdy mówi mi, że schudłem, kurwa. Ja właśnie z dwa kilo przytyłem, o to chodzi.
Bo mówię, że tak opina, mówię, no kurwa, eska jak nic jest, nie?
Ale dobrze mięśnie widać. <laughs>
Opalenizna jest, mówię Louis Vuitton, mówię kurwa z Turcji z, z wakacji wróciłeś, czy jaki chuj?
Nie, nie z Turcji.
Nie z Turcji, a gdzie kupione?
Nie, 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 nie chodzę w podróbach. Do, do Witkaca przyszło, a z Witkaca już odebrałem.
O. A, dobra, no to spoko, bo tak miałem takie, mówię, kurwa ty, opalony wrócił, mówię, kurwa Louis Vuitton, no nie no, to na pewno było grane jakieś tureckie akcje z bazaru.
Nie, mam na razie zakaz opuszczania kraju, ale niedługo zdejmą mi, także nie mogę wyjeżdż- wyjeżdżać.
A, dobra. Czaję. Ty powiedz, jak to jest z tym Toruniem, nie, że mówiłeś, że to jest twoje miasto, ja powiedziałem, że moje, potem okazało się, że wspólne, to to jak jest w końcu z tym, z tym Toruniem? Jest, jest wspólny, czy twój, czy mój, czy, czy jak to wychodzi?
Zależy, zależy jak, jak na to spojrzeć. <laughs>
Jako wspólnota, jako, wiesz, ludzie, jako Toruń.
Tak, jako, jako wspólnota jest nasze, ale ja tutaj bardziej biłem o tego... A chuj tam. <laughs> Nie, nie chcę tu się rozdrabniać za bardzo. Jest, jest wspólne.
Nie no, mów, no mamy czas, na luz.
Mieszkasz w Toruniu, jesteś torunianinem, tak jak ja. Miasto jest nasze.
Nie, no mów, luz, ja ten. Już wystarczająco od ciebie się nasłuchałem, nic mnie już nie zaskoczy.
Tak?
No, mów.
Nie no, już skończyłem mówić.
A, myślałem, że jeszcze coś tam chciałeś do tego. No to...
Nie, nie, nie.
No.
A do jakich klubów chodzisz w Toruniu?
<laughs> Co, nie chodzę do klubów.
Nie, w ogóle?
Nie, nie chodzę.
Nigdy nie byłeś?
Nie, nie byłem.
A ile masz lat?
Ja mam szesnaście.
A, okej.
No, także jeszcze...
A znasz jakąś nazwę klubu w Toruniu tanecznego?
Wiesz co, nie, bo nie interesuję się takim życiem nocnym w Toruniu.
Okej. A gdzie, a gdzie do szkoły chodzisz?
Ogólnie nie interesuję się...
Do, gdzie do szkoły chodzisz? Nie no co?
<laughs>
Pytam z ciekawości. To ci, no.
Śmie- Nie, ja się tylko śmieję, bo pamiętam, że chciałeś, pytałeś go wcześniej o adres, więc teraz widzę, że podstęp...
Nie no, to jest spokojnie, to jest, to jest normalnie gada, jest normalna gadka, wiesz, jest kulturka pełna.
No dobrze, dobrze. S- Jakiej chodzisz szkoły? Opowiedz, Paweł.
Do szkoły?
Czekaj, bo...
No do jakiej chodzisz szkoły?
Do technikum.
A jakiego?
Dziewiątka.
A. A jak się...
<laughs> Ale nie, nie, nie szukaj mnie.
Nie, ja ci nie szukam, broń Boże, tylko się pytam, jak się, jak się nazywa ta szkoła, bo jak jesteś z Torunia?
<laughs> Dziewiątka.
No a dalej? Technikum jakie?
Technikum numer dziewięć, no dziewiątka.
Technikum?
No.
A jaki profil?
A ty chcesz klasy?
Informatyk.
Jak?
Jeszcze raz, Paweł.
Halo. Halo.
Czekaj, musi wpisać, to musi wpisać.
I jeszcze raz powiedz, jak, jaki profil.
Halo.
No my cię doskonale słyszymy, Paweł.
Dobra, nie, sorry, bo ja kurwa mam problem. Wiesz co, architekt wnętrz.
A.
Okej.
To ja mam jeszcze, Paweł, jeżeli masz jeszcze jakieś pytanie, to, za...
Zacięło mnie. No, czekaj, czekaj, czekaj.
to zadaj teraz.
Poczekaj, podejdę kurwa w inne miejsce, bo zaraz jebnę coś. No.
Dobrze, ma, masz jeszcze jakieś pytania, czy nie?
No ja, ch- no ja chciałem ogólnie, nie, y, powiedzieć, że zauważyłem y, przemianę Denisa i chciałem powiedzieć, że w sumie to taki zły nie jesteś i, i mogę ci powiedzieć śmiało, że, że, że nie chcę już więcej tu kurwa z tobą mieć kosy, nie, żadnej, bo jak ja tu potem słuchałem różnych wywiadów, innych akcji, to, to serio już myślałem, że będziesz łaził mnie szukał, nie, ale no ja, ja nie miałem zamiaru, żeby cię, wiesz, ja chciałem tylko pogadać, to ty na mnie najebałeś. E, będę w Gliwicach, mam nadzieję, że może jakoś się złapiemy, będzie można pionę zbić czy coś, żeby nie było symbolicznie.
Śmiało, podbijaj.
No to może się uda gdzieś złapać. Zobaczymy. No ja ogólnie powiem ci, że nie myślałem, że będzie na tyle sytuacja, że yy, będę widział ciebie kurwa uśmiechniętego przed ekranem, a nie takiego wkurwionego.
Denis, jesteś skłonny zbić taką pionę?
Pewnie.
Przyjemnie się na to patrzy, nie? Tak po prostu.
To ja jeszcze mam do ciebie na koniec prośbę, Paweł, bo ostatnio zadałeś zagadkę logiczną. Chciałem, żebyś teraz też na koniec jakąś zagadkę zadał. Z- trochę rozbudzimy.
Ale to, to mo- może być nawet ta sama, bo nie odpowiedział wtedy Denis, bo powiedział ciągnij się do mnie.
<laughs> No to możesz zadać.
<laughs>
Ale to jest pytanie yy, z matematyki?
No. Matematyczne, no.
Kurwa, ja do szkoły, do ten, yy, na wagary chodziłem, wiesz, jak matematyka była.
<laughs> Nie trudne, bo to, bo
Ale to nie jest trudna zagadka, z tego co pamiętam. Dawaj.
Ja nawet nie wiem, ile jest plus dwa plus dwa.
jeśli pomnożysz jedną liczbę przez drugą liczbę, a wynik będzie taki sam, jaka to jest liczba?
Jeśli pomnożę jedną liczbę przez drugą liczbę, to wynik jest taki sam? No jeden, nie?
Tak, jaka to jest liczba? Jeden. No i dobra, no i kurwa nie było takie trudne? <laughs> Nie było.
Nie, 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 spokojnie.
No i jeszcze jedno. Jak ja gram w C S A i zgłoszę cheatera, to jestem kurwą konfidentem, czy nie jestem kurwą konfidentem?
Kurczę. <laughs> Wiesz, sk- skończyłem z rozkminkami, z, rozkminka, z rozkminkami e-konfidentów i konfidentów, także... <laughs> Tak, tak, tak.
Skończyłeś? O kurwa, proszę. No to dobra, no ale no, myślałem, że uzyskam odpowiedź.
Artur odpowie.
Ja nie wiem, ja w ogóle nie słyszałem jakiegoś tam. To...
Grałeś kiedyś w Counter-Strike'a?
Grałem, oczywiście.
No to pyta kolega, czy jeżeli zgłosi cheatera, to czy jest konfidentem?
A zgłaszałeś? Zgłaszałeś ludzi?
Twittera? Ja nie znam, ja w ogóle nie wiem, o co chodzi, człowieku.
Cheatera, cheatera, czyli osobę, która widzi przez ściany. Cheaty to są wspomagacze gry.
Nie, no przecież nie, nie róbmy sobie jaj.
<laughs> Dobra. <laughs> Mogę powtórzyć pytanie jak coś, nie?
Nie, nie, ja mówię, nie róbmy sobie jaj, w sensie jakim konfidentem, no kurde.
Ale... A, Dobra, okej. Y, Ty, powiedz mi jeszcze, no na koniec do Artura, żeby nie było. Y, Artur, słuchaj, zamierzasz w tym sezonie morsować?
<laughs> Tak, tylko troszkę bardziej ostrożnie. Tak, zamierzam. Oczywiście, że tak. Słuchaj, tylko jeszcze raz powtarzam, bo już kilka osób się o to pytało. Ten mój skok pod właśnie tą taflę lodu, to już było, to ja już się tam czuję jak ryba w wodzie, bo to nie był mój pierwszy raz i ja miałem grunt pod nogami. Oczywiście była taka sytuacja, że powiedziałem, że tam chwilę zostanę, żeby trochę zmrozić krew w żyłach chłopaków i tym dziewczyn, które tam były, ale faktycznie to trochę się przedłużyło, bo tak e, trochę za daleko odpłynąłem i tyle, ale tak, ale wiedziałem, ale oczywiście to nie jest najlepszy przykład, tym bardziej, e, że to było udostępniane, powielane i każdy z młodych ludzi mógł tak samo zrobić i to nie byłoby za rozsądne.
<laughs> Dobra. Y, a będzie można z tobą pod lód zejść, czy nie bierzesz?
Jeszcze raz pod lód.
No.
<laughs> Jak chcesz, przyjeżdżaj na saunę. Fajna sprawa.
Jakoś zrobimy. Ty, dobra, jeszcze mam ostatnie do ciebie, Artur, nie?
No.
Denis miał zagadkę, to teraz może tobie coś zadamy.
Kurde, tylko nie matematyczną, człowieku, ja z matematyką.
Nie, nie będzie matematyczna. Wymień mi nazwy dni, dni tygodni po angielsku.
Nie no, bez przesady, no. <laughs> Ale, ale jak tygodni?
Ale ty świetnie mówisz po angielsku. E, Dni tygodnia.
Ma, no.
Poniedziałek, wtorek, tylko po angielsku.
Nie no, bez przesady.
Tak, tylko po angielsku.
Ja, ja to umiem, ale no bez przesady, no bez, panu, panu.
Oj, ja tam bym nie wierzył tak od razu.
No jak, no.
<laughs>
Jak masz na imię, kolego?
<laughs> Paweł.
Paweł, wie, bez przesady, no. Wiadomo, że to... to...
Nie no, do, jak nie chcesz, to nie, ale, ale chociaż jeden. Sobota.
Nie, no, no, Saturday. Saturday, Sunday, baby. <laughs>
<laughs> Dobra, to masz dwa. <laughs>
Dzięki wielkie, Paweł, za telefon. Chyba że chcesz kogoś pozdrowić na sam koniec, a jak nie...
Dzięki, siemano. Pozdrawiam wszystkich, <laughs> kurwa, tam co siedzą i na czacie szczególnie. Dzięki bardzo, miło było.
Wielkie pozdro. Paweł, fajnie, że do nas zadzwoniłeś i jakie pojednanie. Ja tylko cię, Denis, zapytam już po tym telefonie, czy Paweł podchodząc zbić pionę może się czuć w stu procentach bezpiecznie?
Mhm.
<laughs> Dlaczego tylko zrobiłeś mm, zamiast odpowiedzieć? <laughs>
A jest na linii jeszcze?
Nie, już nie.
A, no bo ten, nie jest z tej szkoły, nie? Co mówi, nie? Także skłamał.
Sprawdziłeś, nie ma takiej szkoły?
No nie no, tutaj wszyscy mi piszą, że <laughs> nie ma takiej szkoły. Też się tak, też wiedziałem, że nie ma, ale po prostu musiałem się w tym uświadomić. To sam widziałeś, że się gubi, że słyszałeś w klawiaturę, to się napierdala, nie?
No, powiem ci szczerze, że ktoś, kto by ci miał powiedzieć, gdzie dokładnie chodzi do szkoły, do której jego...
Nie, ale to on nawet nie jest z Torunia, wiesz. Tak by powiedział, że każdy, kurwa, ma szesnaście lat, to są połowinki, kurwa, dla, dla takich dzieciaków szkoły organizują, wiesz.
No, no zapewne tak.
No, wiesz.
A ja zapytałem, czy możesz się czuć bezpiecznie, jeżeli do ciebie podejdzie po zdjęcie i przedstawi się Paweł z Torunia.
To zaraz za trzydzieści taki Paweł zaraz będzie. <laughs>
<laughs> No to pytam, czy trzydziestu Pawłów będzie bezpiecznych?
Tak.